Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zapraszam na film pod tytułem Szczęście, które do Ciebie zmierza. I będziecie mieli do wyboru trzy motylki. Ok? 1, 2 i 3. 1, 2 i 3, ten malutki. Szczęście, które do Ciebie zmierza. Ok. Jedyneczki. Zostawię tutaj motylka, żebyście wiedzieli, że to jest Wasz wybór. I patrzymy sobie, jakie do Was szczęście zmierza. Pokażcie karty dla wszystkich osób, które wybrały numer 1. Dobrze. Niektórzy z Was, karty mi pokazują, że możecie kończyć jakąś trudną relację, coś nietrafionego, coś trudnego, coś, co nie rokuje już na przyszłość, coś, co powoduje taką ranę emocjonalną, poczucie rozgoryczenia, frustracji, żalu, smutku, tak? I to jest u Was szczęściem, ponieważ wyswobadzasz się z energii rany, z energii cierpienia, z energii rozpamiętywania jakiegoś bólu. Także tutaj niektórzy z Was wyswobadzają się właśnie z jakiejś trudnej relacji albo z takich myśli, ciągłych myśli na temat kogoś, jakiegoś mężczyzny, ale to jest tylko dla niektórych. Ogólnie to karty pokazują mi, że do Was takie szczęście płynie na zasadzie takiej, że Wy wychodzicie z energii takiego smuteczku, troszeczkę takiej apatii życiowej, z takiego, powiedziałabym, troszeczkę obrażania się na pewne sytuacje czy na swoje życie. I niektórzy z Was pojmą bardzo dużą wiedzę. Być może na Waszej drodze życia stanie jakiś mentor, nauczyciel, coach, ktoś, kto nauczy Was czegoś, ktoś, kto da Wam jakieś narzędzie do tego, żeby bardziej pracować ze sobą i to może być Wasze szczęście. Szczęściem jest odcinanie tego, co jest negatywne, odcinanie tego, co jest toksyczne. Szczęściem u Ciebie, droga jedyneczko, jest taka sytuacja, że Ty będziesz już rozpoznawać, co jest fałszem, co jest obłudą, co jest prawdą, co jest kłamstwem. Przeselekcjonujesz swoje otoczenie, tak? Tutaj karty pokazują Zauważysz, w jakich energiach funkcjonujesz, gdzie są prawdy, gdzie są półprawdy, gdzie są kłamstwa, tu jakieś intrygi, jakieś manipulacje, kłamstwa, być może faktycznie zdrady wyjdą na jaw, ale to jest dla Ciebie szczęściem, bo Ty dostrzeżesz, kto jest tak naprawdę dla Ciebie sprzyjający, a kto jest tak naprawdę do Ciebie negatywnie nastawiony, tak? Szczęściem dla Ciebie jest też to, że zaczniesz cieszyć się z życia. Koniec tutaj z tymi smuteczkami, koniec z tymi apatycznymi momentami, koniec z tymi depresyjnymi stanami. Wręcz przeciwnie, łapiesz apetyt na życie. Dla Ciebie będzie otoczenie, towarzystwo, ludzie ważne, kontakty międzyludzkie. I zobacz, szczęściem dla Ciebie może być jakaś przeprowadzka, wyprowadzka, przeprowadzka, zmiana miejsca zamieszkania, bycie w jakiejś podróży, może szykuje Ci się jakaś podróż marzeń, ale dla niektórych z Was szczęściem też może być jakiś romans, to jest dla niektórych z Was. Dokonujesz dużych zmian w życiu i to szczęście do Ciebie przychodzi w postaci przepracowywania pewnych traum, pewnych ran, które gdzieś tam w Tobie były, tak uczepiły się Ciebie, trzymały się Ciebie i Ty mogłaś być osobą w takim deficycie emocjonalnym i energetycznym. Na szczęście to się u Ciebie kończy. Ja widzę Ciebie jako osobę, która, zobacz, pod spodem talii regeneruje się, odmienia się, uzdrawiasz, wychodzisz z jakiejś energii choroby albo z takich trudnych, negatywnych, toksycznych myśli. Tu jest duży taki proces w Tobie zajdzie, przemiany i zmiany, Ty się odradzasz, Ty się zmieniasz. Szczęściem dla Ciebie może być też zaakceptowanie siebie takim, jakim jesteś człowiekiem, pokochanie siebie, popracowanie z energią traum z dzieciństwa, z młodości, wyleczenie starych ran, darowanie komuś krzywd, win. Tutaj płynie do Ciebie energia uzdrowienia. Dla niektórych z Was wejście w jakąś relację może być szczęściem, ale też kwestie związane ze sprawami zawodowo-finansowymi, jakieś awanse, lepsza płaca, wejście na wyższy poziom w energii właśnie finansowej. Jakie tutaj jeszcze szczęście do Was płynie? Jakaś gościna, celebracja, powody do świętowania, pokochanie siebie. Widzisz, to się potwierdza. Będziesz kochać siebie i to mi się szalenie podoba. I będziesz osobą komunikatywną. Może tu faktycznie będziesz nawiązywać jakieś nowe relacje, nowe znajomości, nowe przyjaźnie, może tu jakieś nowe zauroczenie, zakochanie, ale w każdym bądź razie są to energie mówiące o tym, że do Ciebie idą takie fajne, pozytywne zmiany, bym powiedziała, zmiany, które będą zaczynać się w Tobie. To jest taki, myślę, że to jest taki głęboki przekaz dla tych osób, które potrzebują zmian w sposobie myślenia, w sposobie zachowania, w sposobie podchodzenia do życia. I tego życzę. Wszystkiego dobrego. Dwójeczki. Szczęście, które do Ciebie zmierza. Jestem dzisiaj z Wami. Wybrałam właśnie tego motylka. Motylka.
Ok. Szczęście do dwójeczek, które zmierza. No proszę bardzo, jeżeli jesteś osobą wolną, singlem, no to wchodzisz w jakąś relację i to szczęście właśnie do Ciebie płynie, czyli taka wiadomość, że jakaś przyjaźń może przerodzić się w prawdziwe uczucie, jakaś znajomość może przerodzić się w ognisty romans i z tego coś będzie. Piękna energia. Jeżeli jesteś w stałej relacji, a od dłuższego czasu gdzieś jakoś nie zauważałeś, czy nie zauważałaś się ze swoim partnerem czy partnerką, to tutaj będzie polepszenie sytuacji, takie docenianie siebie, dopieszczanie siebie nawzajem, tak? Zacieśnianie tych więzów. Tak jakby tutaj w stałych relacjach i u singli, i u osób w stałych relacjach wchodzicie na wyższy poziom w związkach, wchodzicie na wyższy poziom pod względem uczuć, emocji, ale to jest też taka informacja ważna, że szczęściem, bo być może nie szukasz miłości, być może nie jesteś w relacji, tak? To takim szczęściem dla Ciebie może być to, że zaczniesz być bardziej osobą aktywną w życiu. Zaczniesz zaczynać od nowa dużo sytuacji w swoim życiu. Zaczniesz bardziej przyglądać się ludziom i bardziej tak jakby z otwartym sercem podchodzić do kontaktów międzyludzkich. Tutaj większe mogą się zacieśniać przyjaźnie, znajomości, relacje, te konszakty, tak? Tutaj karty mi pokazują. Jakieś też umowy, dokumenty mogą być dla Ciebie bardzo ważne, bardzo sprzyjające energetycznie. Ty masz w energii szczęście i radość. I Ty, karty mi pokazują, że Ty się bardzo regenerujesz. I teraz czas tej wiosny. Teraz czas tej wiosny będzie dla Ciebie ważnym czasem. Tutaj się będzie dużo w Twoim życiu zmieniać. Tutaj się będzie dużo wyjaśniać, dużo domykać, dużo uwalniać, dużo takiej energii miłości własnej, miłości do innych ludzi, miłości od innych ludzi płynącej do Ciebie. Tutaj jakieś problemy, jeżeli były gdzieś na płaszczyźnie domu, rodziny, to to się kończy. Jeżeli były gdzieś problemy u Ciebie mieszkaniowe, jakieś takie wyzwania w Twoim życiu były pod względem mieszkania, jakieś być może remonty, inwestycje w nieruchomość, w działkę i tak dalej, to tutaj to wszystko idzie z górki. Bądź osobą uważną i wypatruj znaków szans i możliwości, bo wszelkie znaki na każdy sposób możliwy będą Ci coś objaśniać, będą Ci coś przekazywać, tak? Będziesz bardzo mocno w energii, powiedziałabym, szczęścia i radości. Tyle będzie w Tobie pozytywnej energii do tego, żeby się cieszyć, radować, winszować, skakać z tej radości. Będziesz osobą, która będzie wdzięczna, która będzie radosna, która będzie znajdywać powody do celebrowania i do świętowania. Bardzo dobry czas u Ciebie mi się pokazuje, jeżeli chodzi o rozwój duchowy, więc to jest dobry moment do tego, żeby się rozwijać, żeby poszerzać wiedzę, żeby ją zdobywać, Żeby tutaj no, mieć w tej głowie jeszcze więcej niż masz, tak? Mhm. Ja bym tu powiedziała, że tak, dla niektórych z Was tutaj może fajnie się zadziać pod względem zawodowym. Umowy, dokumenty, coś nowego, coś świeżego. Jeżeli jesteś osobą, która od dłuższego czasu szuka pracy, to właśnie teraz ten czas, kiedy będziesz tego słuchać, jest to w możliwości do zrealizowania się. Tu są też takie fajne energie mówiące o tym, że możesz dostać dom, mieszkanie, możesz kupić, zamienić, sprzedać, wyremontować, wprowadzić się. Wszystko, co jest związane z nieruchomościami, z działkami, z domami, z mieszkaniami, z pracą, idą do Ciebie te energie, one są sprzyjające. Komunikacja też będzie ważna dla Ciebie, rozmowa z drugim człowiekiem, porozumiewanie się, przekazywanie informacji, pozyskiwanie informacji z otoczenia, ale też to są takie fajne energie dla Ciebie, sprzyjające i mówiące o tym, że Ty jesteś na etapie zmian, Ty jesteś w jakimś procesie i może to być taki fizyczny, bardzo namacalny, dotykalny proces zmian, miejsca zamieszkania, przeprowadzki i tak dalej, pracy, ale to może być też taki wewnętrzny proces w Tobie zmian, taki zachodzący głęboko w Tobie. Przepiękna energia, naprawdę, zobacz, finansowo tutaj się ładnie pokazuje. To jest czas dla Ciebie pod względem finansowym. Tu są nowe początki, będziesz zmieniać schemat. Będziesz wychodzić z takich ran, blokad, zawieszenia, wewnętrznych konfliktów i przemęczenia i zmęczenia. Domykasz pewien cykl w swoim życiu i otwierasz się na coś innego, fajnego. I to jest piękne. I jakie tutaj jeszcze szczęście do dwójeczek? Dobry czas do nauki, widzisz? Do nauki, do pozyskiwania wiedzy, do zdobywania wiedzy, do kursów, do szkoleń. Zobacz, czas transformacji. To jest czas zmian u Ciebie. Duży czas zmian u Ciebie i duży czas pracy nad emocjami, odpuszczanie czegoś, uwalnianie czegoś, praca z czakrą serca, wybaczenie, uzdrowienie jakichś emocji, ran, bólu, cierpienia, wewnętrznych traum, ale też praca z czakrą gardła, stawianie granic, bycie asertywnym, tak? Ja myślę, że u Ciebie takie pogubienie, zagubienie będzie się kończyć. W przepięknej energii procesu zmian jesteś. Wszystkiego dobrego. I trójeczki. Szczęście, które do Ciebie zmierza, dla osób, które wybrały motylka numer 3, tego malutkiego, pięknego. I patrzymy, jakie tutaj szczęście zmierza.
Okej. No, przepiękne szczęście. Zobacz, będziesz przepełniony radością, miłością, wdzięcznością. Zawierasz jakieś tu przymierze z przeszłością, domykasz coś w swoim życiu i chcesz czegoś innego. Będziesz patrzeć na życie inaczej i tutaj, no, ta karta mówi o tym, że dużo takiej wewnętrznej radości w tobie będzie, tak? To jest też taka karta mówiąca, że bardzo ważne informacje w kwestiach chociażby zawodowych mogą do Ciebie płynąć. Możesz spodziewać się, że wszystkie sprawy pokończą się pozytywnie, jeśli oczywiście w nie uwierzysz, tak? To jest taka energia mówiąca, że sukces do Ciebie idzie, powodzenie, dobre zdrowie, dobre tutaj perspektywy na te sprawy zawodowo-finansowe. Zobacz, tutaj jest bardzo dużo energii wdzięczności, radości, zadowolenia. Będą powody do świętowania, będą powody do celebrowania. To może być też energia mówiąca o tym, że coś tutaj z zaskoczenia może być, może jakaś ciąża, może narodziny dziecka, może informacja o tym właśnie gdzieś w otoczeniu. No, ale jeszcze mogę tutaj powiedzieć, że coś u Ciebie rokuje. Jakaś relacja jest rokująca, jest możliwość... Może tym szczęściem jest u Ciebie powiększenie rodziny, może tym szczęściem jest u Ciebie, że tak powiem, planowanie rodziny, dzieci, chęć posiadania rodziny, tak? Coś takiego. Ogólnie to ja tutaj muszę powiedzieć, droga trójeczko, że u Ciebie też idzie taka energia uwalniania się z czegoś, co w pewien sposób mogło powodować w Tobie dyskomfort emocjonalny. Także tutaj bardzo ładnie wzrastasz, zobacz. To jest karta gwiazdy, także Twoje marzenie może się spełnić i to jest też szczęście. Możesz mieć powody do celebrowania, do świętowania, do winszowania, tak? Tutaj jest jakiś też proces uzdrowienia, może się Twoje zdrowie polepszyć. Tutaj możesz być osobą taką, no zobacz, tu nowe początki idą, tu jest bardzo dużo opcji i bardzo dużo możliwości. Tu się może odnaleźć wiele osób, bo po pierwsze, dla Ciebie szczęściem to może być taka sytuacja, że wejdziesz w jakąś relację, karty pokazują, w jakiś romans, coś płomiętnego, coś namiętnego i tutaj z tego może zrodzić się uczucie, nowy początek, z tego też może być ciąża, tworzenie relacji związku. Dla innych tutaj może być taka sytuacja, że Twój los się odmieni, Twoje marzenie się spełni, powiększy Ci się rodzina.
Może tutaj Twój statut powiększy się, może ze zwykłej takiej pary chłopak-dziewczyna przerodzi się to w coś więcej. Ale dla innych osób to tutaj karty mówią, że możesz mieć powody do zadowolenia z młodych osób, z dziecka, z dzieci, z wnuków. Tak, tutaj tak się pokazuje. Możesz też być w takich energiach, gdzie będziesz planować przeprowadzkę, zmianę, jakąś podróż, przemieszczanie się, zmianę miejsca zamieszkania. Tu są te energie, ale zobacz, tutaj piękne do Ciebie energie denarowe płyną, czyli polepszenie sytuacji finansowej, zawodowej. Także tutaj na każdej płaszczyźnie los się do Ciebie uśmiecha. Szkoda, że ja tego nie wybrałam. <laughs> No, ale też karty pokazują, że tutaj też otoczenie Twoje będzie ważne. Będziesz mieć przy sobie osoby wspierające, pomocne, życzliwe. Będziesz też w takich energiach, gdzie będziesz umiała czy umiał rozgraniczyć, co jest dla Ciebie dobre, co jest dla Ciebie niedobre, co jest fałszem i obłudą, a co jest energią sprzyjającą i czymś pozytywnym. I to jest super, naprawdę to jest super. Tutaj też przeprowadzki się pokazują, zmiany miejsca zamieszkania, nowe, lepsze perspektywy na przyszłość. A co masz pod spodem talii? Pod spodem talii jest taka sytuacja, że niektórzy z Was mogą zacieśniać więzy rodzinne, emocjonalne i związkowe, te, które gdzieś są wystawiane na próbę, te, które gdzieś są na odległość, to tutaj będzie polepszenie tej relacji, tej sytuacji między Wami. Dla innych natomiast może być taka sytuacja, że możesz sobie z kimś pisać, korespondować i na razie będzie Was dzielić odległość i będziecie tylko się komunikować przez internet, przez telefon, ale to się tutaj będzie ładnie klarować i z tego będzie coś fajnego się tworzyć. A kolejna informacja to płynie taka, że dla wielu z Was tutaj będą zmiany, zmiany w życiu. Tak jakby los zaczyna się uśmiechać i będzie Was obdarowywał małymi, małymi wygranymi, tak? Jakimiś małymi sukcesami. Wypatruj tych znaków, otwieraj się na to wszystko, co jest nowe, co jest świeże. Bądź oczywiście przy tym wszystkim osobą cierpliwą, rób to z cierpliwością, ale karty pokazują, że tu piękne energie płyną. I co tutaj jeszcze? Co chce być powiedziane? O, Wszechświat Ciebie wspiera we wszystkim, naprawdę masz ogromne wsparcie. Wychodzisz z energii deficytu i braku, polepsza się Twoja sytuacja finansowa i przepracowywujesz swoje konflikty wewnętrzne, które gdzieś w Tobie były, jakieś takie grządzenie w takich energiach trudnych, ciężkich, to się u Ciebie będzie kończyć. Tutaj głęboki proces pracy z jakąś raną mi przy Tobie się pokazuje, jakąś raną na sercu, tak? Takie głębokie emocje gdzieś zakorzenione w Tobie, one się będą uwalniać. Także tu piękny proces odradzania się. Wszystkiego dobrego.